Dzień dobry, drogi zaczki, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym wideo w 2026 roku. Dziś zrobimy utwór Aicha zespołu Behemoth. Dobra, kogoś tam innego. Magma zespół się nazywał. O, akordy jakie potrzebujemy do zagrania. A, i kapodaster. Na pierwszym progu akordy E-moll, E-dur, Esus 4, F-dur, G-dur, A-moll, C-dur, D-dur i D-moll. Chyba nie ominąłem żadnego akordu. Utwór dzielimy na dwie części. Zwrotka, refren, to jest jeden motyw i taki przerywnik. I gramy na akordach E, C, G, D. To jest tak naprawdę pierwsza część. Na dół, do góry, na dół. Później wskakujemy do góry, czyli i mamy do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry, czyli jeszcze raz E, C, E. Pograjcie sobie na pierwszej części, na dwóch akordach. Jak załapiecie, to wtedy wskakujemy na resztę, czyli mamy E, C, G, D. I od nowa zwrotka, refren w ten sam sposób. Znów dziś przeszła obok mnie. Ogarniecie resztę. Możecie sobie zrobić taki patent, że zamiast akordu C możecie dać C ad 9. Takie G, tylko te dwa palce o strunę niżej. I wtedy będzie brzmiało. To już Wam zostawiam, jak Wam bardziej pod ucho będzie to pasowało. I druga część, jaką musimy ogarnąć, jest to motyw ten przerywnik. Ona jest mym skarbem, nie będę Wam tego śpiewał. Jak zagracie sobie z podkładem, będzie Wam super pasowało. I lecimy. Aha, jeszcze tutaj mamy to długie bicie, czyli 3 razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. I lecimy. A, F, A, F, D, G, E7, którego zapomniałem Wam pokazać, akordu na początku, A, F, D, SUS4 i E. I drugie dzieczki. To było na tyle. Na razie trzymajcie się, batki, miłego dnia.